Jeśli jesteś tu dziś pierwszy raz, usiądź wygodnie i pozwól, żeby te słowa otuliły twoje serce. A jeśli wracasz, dziękuję. Twoja obecność naprawdę ma znaczenie. Nie zapomnij proszę zostawić polubienia, subskrypcji i krótkiego komentarza, bo to pomaga, by te modlitwy docierały do ludzi, którzy właśnie teraz ich potrzebują. A teraz oddychaj głęboko. Zacznijmy. Są takie dni, kiedy wszystko idzie źle. Kiedy wstajesz rano z nadzieją, a już po chwili czujesz, że świat sypie się na twoje barki. Decyzje stają się ciężkie, serce jest niespokojne, a w myślach pojawia się pytanie, ile jeszcze wytrzymam? Jeśli właśnie tak się czujesz, nie jesteś sam. Właśnie w takich chwilach Matka Boża pochyla się najniżej. To nie jest zwykła opowieść. To jest modlitwa dla serca, które walczy, ale traci siły. Maryja widzi więcej, niż ci się wydaje. Widzi momenty, w których udajesz, że wszystko jest w porządku. Widzi łzy, które ocierasz szybko, aby nikt ich nie zauważył. Widzi twoje zmartwienia, te wypowiedziane i te, których nigdy nie miałeś odwagi nazwać. A dzisiaj mówi do ciebie jasno, nie bój się. Walczę za ciebie. Gdy wszystko idzie źle, właśnie wtedy ona działa najmocniej. Może w twoim życiu pojawił się chaos. Może nawet boisz się przyszłości, bo straciłeś kontrolę nad tym, co było dla ciebie pewne. Może modlisz się, ale odpowiedzi nie przychodzą. A może czujesz się tak, jakby Bóg milczał. Ale prawda jest inna. W ciemności nie widzisz tego, że Maryja już staje przy tobie, jak wojowniczka, jak matka, która broni swojego dziecka przed każdym ciosem. Dziś wypowiemy modlitwę, która otwiera drzwi tam, gdzie wszystko wydaje się zamknięte. To modlitwa dla tych, którzy czują, że tracą grunt pod nogami. Dla tych, którzy chcą uwierzyć, ale ich siły gasną. Dla tych, którzy mówią, nie wiem, jak dalej żyć. Jeśli choć jedno z tych zdań dotyczy ciebie, ta modlitwa jest właśnie dla twojego serca. Matko Najświętsza, przychodzę dziś do ciebie, gdy moje życie jest pełne niepokoju. Ty znasz moje myśli, moje lęki i moje ukryte zmartwienia. Kiedy wszystko idzie źle, proszę walcz za mnie. Weź mnie za rękę i poprowadź tam, gdzie sam nie mam odwagi pójść. Mary Joe, ty jesteś matką, która zawsze widzi cierpienie swoich dzieci. Nie pozwól mi utonąć w smutku. Nie pozwól mi stracić nadziei. Wstawiaj się za mną tam, gdzie ja już nie mam siły.
Błagać. Okryj mnie swoim płaszczem. I uczyń moje serce spokojnym. Nawet jeśli wokół mnie jest burza. Wiem, że Ty jesteś blisko. I to daje mi odwagę, której sam nie mam. Matko Boża, gdy upadam, podnieś mnie. Gdy się boję, uspokój mnie. Gdy czuję, że wszystko się rozsypuje, przynieś pokój, który P O U S I. Chodzi od Boga. Oddaję Ci dziś wszystko. Moje lęki, moje problemy. To, co mnie niszczy. I to, czego nie umiem naprawić. Ty, która miażdżysz głowę złemu. Walcz za mnie. Chroń mnie. Prowadź mnie. A ja będę ufać, nawet jeśli nie wuj. Dzę jeszcze drogi. Amen. Zostań jeszcze chwilę. Nie spiesz się. Dobre rzeczy dzieją się w ciszy. Posłuchaj uważnie swojego oddechu. Jeśli coś w twoim życiu było ciężkie, oddaj to teraz Maryi raz jeszcze. Nie musisz znać rozwiązania. Nie musisz wiedzieć, co będzie jutro. Ona zatroszczy się o resztę. Być może przez długi czas próbowałeś wszystkiego sam, trzymając sobie ból, bo chciałeś być silny. Ale Maryja nie prosi cię o siłę. Ona prosi cię o zaufanie. Jak matka, która widzi zmęczenie swojego dziecka, mówi dziś do ciebie. Pozwól, że J. A poniosę to za ciebie. Czasem potrzebujesz tylko jednego momentu ciszy, aby zrozumieć, że Bóg cię nie opuścił. A Maryja, jego matka, została ci daną właśnie po to, byś nigdy nie był sam w swoich najtrudniejszych chwilach. Kiedy wszystko idzie źle, ona wchodzi w sam środek twojego zamętu i zaczyna walczyć o pokój twojego serca. Uspokój swoje myśli. Nie musisz zasługiwać na Bożą pomoc. Nie musisz być idealny. Wystarczy, że pozwoli. S Z, aby miłość cię dotknęła. Jeśli ta modlitwa poruszyła choć kawałek twojego serca, wróć do niej wtedy, gdy świat przygniata twoje barki. I proszę, pomóż mi dotrzeć z tą modlitwą do innych osób, które właśnie teraz potrzebują pociechy. Zostaw komentarz, polubienie i subskrypcję. To naprawdę zmienia bardzo wiele. Niech Matka Boża otoczy cię swoim pokojem. Niech walczy za ciebie każdego dnia. I pamiętaj, nigdy nie jesteś sam.